Bazylea Marktplatz, czyli plac handlowy, tak można by przetłumaczyć, przy którym znajduje się taki oto budynek, Czerwony Ratusz Miejski. Tak się prezentuje w promieniach słońca w piątkowe popołudnie. Ruch spory. Wejdziemy do środka na dziedziniec. No pięknie, pięknie. Na całym budynku ozdobne freski. Widok z krużganków. Czym te ściany wyłożone? Jakimś drzewem? Pięknie, naprawdę pięknie to wygląda. A tak sobie jeszcze troszeczkę pospaceruję po Marktplatz. Hotel Merthof, w którym pierwotnie zamierzałem sobie nocować. Myślę, piękny hotel w centrum Marktplatzu, ale jednak ceny sprowadziły mnie na ziemię. Nawet nie będę wspominał jakie. Ruch tramwajów jest ogromny. Jeden przyjeżdża, drugi odjeżdża. A ja sobie w promieniach słońca z widokiem na ratusz miejski poczekam na mój tramwaj piętnaście, który właśnie zauważyłem, że zawiezie mnie pod sam hotel. Więc nie będę jechał na Barfüsserplatz, tylko od razu pod sam hotel, hostel. No i pięknie podjechała szybko piętnastka, żeby mnie zawieźć na... Gdzie? Na Bruderholz? Nie, wcześniej. No i zobaczymy gdzie. Gdzieś przy hotelu wysiądę, poznam.
Bazylea, miasto tramwajów. A z tej strony fontanny Tinguelego, których, przy których byłem rano. Czyli jestem niedaleko dworca. No, w sumie Bazylea nie ciężka do odgadnięcia, do poruszania się.
Musik und Tanz.
Ta piętnastka przywiozła mi pod same drzwi hotelu. Samo wejście przez tą bramę. No nawet nie wiedziałem, że taka jest możliwość. Hm, super. Dobrze. Idziemy na chwilę do hotelu. No i jest Basel Backpack. Zobaczmy, co tu jest w hostelu. Korytarz. Każdy pokój ma oznaczenie kolorem drzwi. Ten jest czerwony, mój jest żółty. Zejście na dół schodami. A tutaj mamy W C. Łazienka tak się prezentuje. Jest także pralnia. O, żelazko, stół. Wyprasuję sobie koszulę. Kobiety łazienka. Prysznice. O, tak się prezentują. No i kuchnia.
Kuchnia, w której jest do dyspozycji i lodówka, kuchenka mikrofalowa. O, mój kolega z Norwegii. Hello.
Finne. Finlandia.
A Finland! O, sorry, sorry, Finland. Robi sobie obiad. No, można kupić i sobie nawet ugotować. Drzwi otwiera się chipem. W tej chwili nikogo nie ma. A moje łóżko tutaj na górze się znajduje. Kolega z Norwegii śpi pode mną. Mówi, że jest parę dni. Dwa łóżka wolne, pewnie ktoś wieczorem przyjedzie. Po drabince, po drabince, po drabince i na górę. Duże, szerokie łóżko. Saint Jacobshalle Basel, czyli tu niedługo, w przyszłym tygodniu, to jest trzynastego maja i piętnastego maja, odbędą się półfinały Eurowizji, a siedemnastego bodajże maja finał Eurowizji. Saint Jacobshalle Basel. Idziemy, zobaczymy, jak to wygląda ta Saint Jacobshalle. United by Music, Eurovision Song Contest. Zjednoczeni przez muzykę, konkurs piosenki Eurowizji. Kasę. No, wszystko zamknięte. Co tu ludzie obserwują? I otoczenie hali, w której odbędzie się konkurs Eurowizji. Saint Jakobs Park Shopping Center naprzeciwko. Także w lipcu między drugim a dwudziestym siódmym odbędą się Mistrzostwa Europy Kobiet w piłce nożnej. Tutaj na Saint Jakobs Arena. O czym także informują tramwaje.
Czyli dzieje się i będzie się troszeczkę działo tutaj w Bazylei, w okolicach Saint Jakobs. Za dużo nie zobaczyłem, ale miejsce odwiedziłem. No jest już i czternastka. Tylko podeszedłem na przystanek. No komunikacja w Bazylei to naprawdę mnie zadziwia, zaciekawa, jest wręcz, jak już to powiedziałem, szwajcarski zegarek. Chyba najdłużej to czekałem z pięć minut. A tak to tylko gdzie nie podejdę, od razu podjeżdża tramwaj. Więc siadam i jadę. I wysiadłem tutaj na Aeschenplatz, skąd jechałem na Sankt Jakob. I pewnie sobie spacerkiem przejdę prosto pod dworzec na Central Bahnhofplatz, by stamtąd udać się do Markthalle. Chyba że podjedzie ósemka. Zaraz. No za minutę będzie ósemka. No to jadę. Tylko co powiedziałem, od razu jest. No jestem w szoku i pod wrażeniem. Jadę z kolei dwa przystanki. No i dosłownie w przeciągu trzech minut może dostałem się pod Markthalle. Co to jest Markthalle? Jak sama nazwa wskazuje, hala rynkowa. Zobaczymy, co tutaj jest. Markthalle, czyli wielkie bistro, różnego rodzaju restauracje, potrawy z całego świata. Najpierw trzeba się rozejrzeć, zobaczyć, co jest godnego i może coś zamówić. Gwar, zapachy, Indian food, Dankeschön, guten Appetit and alles. Ich gehe zurück. Okolice dworca kolejowego, Basel Central Platz. Ludzie sobie chodzą jak chcą. Wszyscy wśród kłębowiska torów tramwajowych. Więc ja też. Autobus na dworzec oznakowany logo konkursu Eurowizji, jak widać. A teraz na spokojnie zobaczymy, obejrzymy dworzec kolejowy Basel. Odjazdy do Paryża, Zurychu, Strasburga. W tej chwili najbliższe. I jadę na górę, żeby przejść wzdłuż peronów, wydostać się na drugą stronę dworca. Ruch jak w Rzymie. Każdy gdzieś biegnie, śpieszy się, no gdzie? Na pociąg. A ja sobie powolnym krokiem idę, obserwuję, podziwiam. A tym razem spod dworca piątkowy, sobo-, piątkowy wieczór. Jest godzina prawie dwudziesta. Przejdę sobie do mojego hotelu piechotą. Dwa przystanki do Tellplatz i potem w prawo i będzie hotel.
Sklep marki Coop w Bazylei. Co my tu mamy? Wszystko. Może coś wziąć na kolację? No sam nie wiem, sam nie wiem. Jak zwykle jajka dziesięć sztuk, cztery dziesięć. Najtańsze. Czyli siedemnaście złotych, jakoś tak osiemnaście. Jabłka kosztują pięć trzydzieści. Hmm. To jest dwadzieścia dwa złote za kilogram. Hmm. I na spokojnie. Gundeldingerfeld, czyli hotel Basel Pack, który znajduje się na końcu tej fabryki. Dawnej fabryki, która tu była. A ja idę cały czas prosto, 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 aż do samego końca. Godzina dwudziesta zero dziewięć. Czas najwyższy. Czas najwyższy po całym dniu. Zrobiłem dwadzieścia pięć tysięcy kroków. To jest około siedemnastu kilometrów dzisiaj. No i dziękuję. I do jutra pewnie. Bo już dzisiaj nigdzie nie wychodzę.